Ja! Wrotki! To dla mnie?
Tak! Jeździła na nich nasza córka Zina, gdy była mała. Chciałabyś je dostać?
Tak, proszę. To wspaniały prezent. Chcę na nich pojeździć już teraz.
Nauka jazdy na wrotkach wymaga ćwiczeń. Chętnie ci pomogę.
To będzie nauka łapania równowagi. <laughs>
Baw się dobrze, pa, Fryteczko.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za prezent.
O, pa!
Czy mogę od razu włożyć moje wrotki, mamciu?
Pewnie, że możesz. Ale najpierw muszę znaleźć kask Pyrka, który ochroni cię w razie upadku.
Co?
Na pewno gdzieś tu jest.
Oj, kartofelciu. <laughs> Jej! Jazda na wrotkach to będzie dla mnie bułka z masłem.
Mam! Kask Pyrka! Całkiem jak nowy. Jeszcze ochraniacze na kolana i łokcie. Gdzie Pyrek mógł je schować? O, już wiem!
Kartofelciu? Ty też musisz mieć kask. Łupina orzecha. Wspaniale!
Już je mam!
Hop do kieszonki.
Niepotrzebne nam żadne siniaki ani guzy, prawda? Dobrze, możesz już wstać.
Wyglądam jak Pyrek, kiedy jeździ na deskorolce.
Brat Pyrek na desce i siostra Frytka na wrotkach.
O!
Dwa super mopsy na kółkach.
Tak! Daję radę! Umiem jeździć na wrotkach! O, o, o! O!
Frytko, wszystko w porządku?
Tak, w porządku. A jednak tego nie umiem, mamciu. Nie umiem jeździć na wrotkach.
<laughs> Musisz jeszcze trochę poćwiczyć, moja mała.
Wyjdę na zewnątrz. Możesz mi pomóc, mamciu?
Babciu, twoja córka jeździ na wrotkach!
Woohoo! Już to potrafię!
Popatrzcie, jaka zdolna. Ojej, to będzie miła mopsikowa pamiątka.
Trening spowoduje, że będzie ci szło coraz lepiej.
Wow! O! O!
Nie martw się, Frytolino. Nauczysz się. Spróbuj trzymać mnie za jedną łapę.
Wow! Wow! Woohoo! Tak!
Nie zrażaj się. Pamiętam, ile czasu Pyrek uczył się jeździć na desce. Hej, mam to gdzieś nawet nagrane.
Wow! <laughs>
<laughs> Miłego dnia, droga pani sąsiadko!
O, dziękuję. <laughs> Proszę, mów mi Amanda. Amanda Panda. <laughs> O, poznaliście już małego Bodi? I Niko.
Wesołe cześć, Frytko.
Huh?
<laughs> Wszystkie pandy pozdrawiają się w ten sposób.
O! <laughs> Wesołe cześć, Niko!
Wesołe cześć, drogie pandy! O, jaka śliczna mała pandusia!
Jej!
O, jakie maleństwo! O, jakie słodkie, ha?
Jej! Mamciu!
O!
O, dzięki, mamciu. <laughs>
Uuu, ty masz wrotki.
Tak, teraz jadę sama, bez łapy. Wow. <laughs> Wow. <laughs> Wow.
Wspaniale, Frytko!
O tak. Popatrz, jak to robię. A! Ratunku! Uff. Niestety jeszcze tego nie umiem.
Nic nie szkodzi, Frytulko. Musisz tylko trzymać mnie za łapę.
A może być łapka pandy? Spróbujesz? Nie bój się, nie puszczę cię.
Słowo mopsa?
Słowo pandy.
Do jakiej szkoły będziesz chodzić, Niko?
W poniedziałek pierwszy raz idę do szkoły. Nazywa się Szkoła w Tęczowym Lesie. Chyba tak.
To moja szkoła! Czekaj, pan Wiercik mówił, że dojdzie do nas nowy chłopiec. To na pewno ty! Będziesz w tej samej grupie!
Uuu, wesołe cześć, koleżanko.
<laughs> Już to łapię! Uwielbiam jazdę na wrotkach! Patrzcie na mnie! Bo Frytka dziś jeździ na wrotkach! Teraz ty, Niko!
Frytka dziś jeździ na wrotkach.
Na czym jeżdżę dziś?
O, moja córeczka!
O, wszystko w porządku?
Puściłaś łapę.
Wszystko dobrze. Kartofelcia! Ukryj się, moja sekretna przyjaciółko.
Kartofelcia?
Kartofelcia to ulubiona przytulanka Frytki. Wszędzie ją zabiera.
Zawsze i wszędzie. Uff.
Widzisz, nic wam się nie stało. Gotowa na kolejne babach?
To Paco, kumpel mojego starszego brata.
O, mamciu mopsik. Pyrek zranił się w ramię w skateparku.
O, mój maleńki Pyreczek.
To się stało na rampie. Robił ewolucję i spadł nagle z deski.
I wylądowałem na łokciu. Au!
O, dobrze, chodźmy do domu.
I jeśli chcesz, ja zajmę się Frytką.
Dzięki. I dziękuję, że odwiozłaś Pyrka, Lili.
Nie ma za co. Zdrówka, Pyrciu!
Do zobaczenia w szkole, Pyrku!
Mamciu, mamy w domu chociaż trochę nektaru gruszkowego? Czuję, że po nim lepiej bym się poczuł.
O, niestety wczoraj się skończył.
Ach, jaka szkoda.
Może pójdziemy do sklepu pani Flory i kupimy tam nektar dla Pyrka.
Tak, możesz pojechać na wrotkach.
A może wolisz wrócić do domu?
Mhm. Poczekaj na mnie, mamciu.
O?
No dobrze, małe pandy, chodźmy do sklepu po nektar. Idziesz, Niko?
Jasne.
No dobrze, kartofelcu, wracamy do domu.
Idziesz, Frytko?
Czekaj, mamciu, wezmę tylko moje wrotki. Nie, kartofelcu, jeśli dłużej będę jeździć na wrotkach, znowu się przewrócę i zranię się poważnie, tak jak Pyrek. Mam spróbować jeszcze raz? Przewrócę się. Nie przewrócę się, jeśli ktoś będzie trzymał mnie za łapkę. Tak jest. Niko, poczekaj, pojadę z wami. Jadę do sklepu z Amandą, mamciu. Uwaga, ogłaszam alarm! Nektar gruszkowy dla Pyrka potrzebny natychmiast! Ijo, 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 ijo! <laughs> He? Już się nie trzymam!
Jedziesz na wrotkach całkiem sama. Dajesz radę. Dalej, Frytko.
Wow! Dzień dobry, pani Floro!
O, kto tak pięknie jeździ na wrotkach? O! Dzięki, pani Floro. Jestem panda Amanda, a to jest mały Bobby i Niko.
Dobry pomysł, kartofelciu. Hej, Niko, może chcesz się przejechać na moich wrotkach?
Będę cię trzymać, słowo mopsa, przez całą drogę. Mały Niko dziś jedzie na wrotkach.
Mały Niko dziś jedzie na wrotkach.
Dokąd jedzie Niko? Niko jedzie do domu! <laughs> Jedziesz, Niko! Wspaniale ci idzie, kolego!
Dziękuję.
Trzymam cię.
Dziękuję, mopsinko.
O, już pora wracać do domu po takim męczącym dniu. Pandy bardzo dużo śpią.
<laughs> Czy możemy pojeździć jutro?
Ja jutro nie mogę niestety, bo jutro spędzam cały dzień z babcią.
Nie szkodzi, zobaczycie się w poniedziałek. Oboje będziecie w jednej grupie.
Wiemy. <laughs> Dobranocka, Frytko.
<laughs> Dobranocka, Niko. Dobranocka, pani Amando i Bodi.
Dobranocka, mała Frytko. O, nie zapomnij nektaru dla swojego brata.
Nadchodzi twój ulubiony nektar, Pyrku. Trzymaj się mocno, kartofelciu. Przejedziemy na wrotkach całą drogę. Gdzie ona jest, kartofelciu? Gdzie jest babcia Mopsik? Już jedzie! To babcia! Już przyjechała! Dzisiaj będzie najwspanialszy pod słońcem dzień babci, Frytki, no i kartofelci! Babcia przyjechała!
Uuu, babcia ma nowe auto!
Witajcie, moje mopsiki! Chodźcie tu, czekam na słodkie mopso przytulasy, kochani.
Babcia!
Cóż za mopsiko frajda widzieć was wszystkich.
Cudowna nowa bryka, babciu.
Tak, masz naprawdę odjazdowy wóz. Nawet bardziej luksusowy niż mój policyjny mopsomobil.
Uwielbiam moje nowe auto. Będzie wprost idealne na całodniową wycieczkę z moją ukochaną mopsikową wnuczusią Frytuszką. To zapraszam, moja Frycinko.
Dzięki, babciu. Babciu, czy ten fotelik jest dla mnie? Ja zwykle siedzę z tyłu.
Ale dziś wyjątkowo usiądziesz z przodu, wskakuj.
Tak!
Uuu!
Pa, pa!
Mopso uściski!
Bawcie się dobrze!
No to zaczynamy zabawę. O, jeszcze tylko chustka na głowę. Proszę.
A po co mi ta chustka, babciu?
Naciśnij zielony przycisk, a zobaczysz.
Dach się otwiera! Juhu!
Wspaniale! Pa!
Pa! Ten wóz jest fantastyczny!
Nieprawdaż?
Ale fajnie! <laughs> Dobra, co będziemy dzisiaj robić, babciu?
Będziemy się dobrze bawić i zjemy sobie specjalny poczęstunek.
Tak! Uwielbiam specjalne poczęstunki!
O, o.
Dlaczego stoimy, babciu?
O, moja mała, jest remont drogi. To może potrwać dłuższą chwilę.
O.
No to zabawmy się.
Tak!
Czas wcisnąć kolejny specjalny przycisk w moim mopso brum brumie.
Tylko który przycisk?
O, ten. Wciśnij go. Tak lepiej. No, rzucę okiem na ten korek.
Ukryj się szybko, kartofelcu.
On błyszczy i lśni.
On błyszczy i lśni.
Błyszczy i lśni i ma składany dach.
Błyszczy i lśni i ma składany dach.
Składany dach i pędzi w dal, w dal.
Składany dach i pędzi w dal.
Robi brum, brum.
Brum!
Mopso, mopso, brum, brum. To babci mopso, mopso, brum, brum. Mopso, mopso, brum, brum. To babci mopso, mopso, brum, brum. Jedźmy, frytopsino. Brum.
Dlaczego się tu zatrzymałaś, babciu?
Musimy wskoczyć do banku, frytopsinko.
O. Ale tu nie ma gdzie zaparkować.
Tu jest dla nas wymarzone miejsce.
Ale tu się nie zmieścisz.
Czyżby? Gotowa na dobrą zabawę?
Tak!
Czy możesz wcisnąć ten duży czerwony przycisk, Frytulinko?
Ui!
Widzisz? Teraz doskonale się zmieścimy na tym miejscu.
<laughs> Ale czad!
Już! Pasuje jak ulał.
No dobrze, ale jak się dostaniemy na dół?
Ano, tak.
Ukryj się, moja maleńka.
Ty pierwsza!
Iziu! <laughs> To było mopso odjazdowe.
Naprzód, Frytolinko, do banku!
<laughs> Oj, przepraszam.
Hu, hu, hu.
O nie! Babciu, będziemy tutaj czekać całe wieki i w końcu nie zdążymy na specjalny poczęstunek.
Zdążymy, Frytko. Słowo mopsa.
Dobra.
Mopso, mopso, brum, brum. Do babci mopso, mopso, brum, brum.
Zapraszam, panie.
To my! Babciu, z tobą wszystko jest takie fantastyczne.
No, Frytopsinko, nadeszła pora wrzucić coś na ząb.
Tak! A co dobrego będziemy jadły, babciu?
Zafundujemy sobie jabłkowe mafiny w mojej ulubionej kawiarence Kwiat Paproci. Chodźmy!
Lubię jabłkowe mafiny!
W tej kawiarence mają najlepsze jabłkowe mafiny na świecie.
Witam. Czym mogę służyć?
Frytulinko, co zamawiamy?
Dwie jabłkowe mafiny, proszę.
Masz szczęście, moja maleńka. Zostały nam dwie ostatnie mafiny.
Dzięki!
Witam. Czym mogę służyć?
Proszę jabłkową mafinę.
Niestety sprzedałem ostatnie mafiny tym mopsom.
O!
O, jaka szkoda! Chcieliśmy kupić jabłkową mafinę dla naszej wnuczki.
Leży chora i nie może spędzić z nami dzisiejszego dnia. Właśnie idziemy ją odwiedzić i pomyśleliśmy, że miło będzie zanieść jej słodki poczęstunek. <laughs> Mówi się trudno.
O, to biedne, chore maleństwo leży w łóżku i nie może wyjść ze swoimi dziadkami. To kapitalny pomysł, moja mała przyjaciółko. <laughs>
Wszystko w porządku, Frytopsinko?
Przepraszam.
O, tak, kochanie.
Spędzam dziś wspaniały dzień z moją babcią. To najlepszy dzień z babcią w moim życiu. Może gdy wasza wnuczka dostanie moją mafinę, będzie miała lepszy nastrój mimo choroby.
O, dzięki, moja droga. Naprawdę dobra z ciebie mopsinka.
O, nasza wnuczka będzie bardzo szczęśliwa. Dziękujemy.
Nie ma za co.
O, moja mała frytolinka.
<laughs> No brawo, kartofelciu.
Mam nadzieję, że wasza wnuczka wyzdrowieje.
Bardzo mi się podoba to drzewko.
To mała jabłonka, a ja wiem, jak bardzo lubisz jabłuszka.
No pewnie! Robi się z nich jabłkowe mafiny.
Ponieważ jesteś taką dobrą mopsinką, z przyjemnością kupię ci tę małą jabłonkę. Nowa jabłonka dla ulicy Spacerowej.
Jupi, jupi, jej! Mopso, mopso, brum, brum. Do babci mopso, mopso, brum, brum.
Hej, kto to przyjechał?
Witajcie! Jak wam minął dzień?
Wspaniale się bawiłyśmy! Zgadza się, babciu?
Mhm.
Kartofelcia też.
Pewnie, że tak, moja frytolinko, a ten radosny dzień jeszcze się nie skończył. Przepięknie!
Jabłonka przy ulicy Spacerowej.
Mopsiko brawa, Frytko.
To drzewko będzie mi przypominać, jak świetnie bawiłam się z moją kochaną babcią.
O.
Tutaj, Frytko!
Wesołe cześć, Niko!
Widzimy się jutro. To będzie mój pierwszy dzień w nowym przedszkolu.
Dobranocka, Niko!
No dobrze, pora pożegnać się z babcią i grzecznie położyć się do łóżka, maleńka.
O.
Dziękuję, babciu.
Ty też, Pyrku. No chodź.
Frytko, na twojej jabłonce wyrosło już pierwsze jabłko.
<laughs> To nie jest jabłko, to moja kartofelcia. Też cię kocham, kartofelciu.